Manipulacja, zastraszanie, kontrola. To są narzędzia, których używają narcystyczni oprawcy w swoich wojnach psychicznych. Kiedy matka wkracza na pole bitwy, gdzie jej oprawca ma już pełną kontrolę nad narracją, walka staje się nierówna. <laughs> To nie tylko walka o dziecko, to walka o prawdę. Jestem międzynarodowym interwentem systemowym. Specjalizuję się w psychotraumatologii, neuropsychologii oraz mediacjach pozasądowych. Mam ponad piętnaście lat doświadczenia w pracy z osobami dotkniętymi przemocą narcystyczną, psychopatyczną, socjopatyczną. Widzę, jak trudno jest udowodnić swoją niewinność, gdy w sądzie napotykasz na osobę, która jest mistrzem manipulacji i dezinformacji. Dzisiaj podzielę się z Wami problemem, który dotyka nie tylko kobiety, ale przede wszystkim dzieci, które stają się zakładnikami tych patologicznych, narcystycznych strategii rodzicielskich. Narcystyczni oprawcy w relacjach z partnerami działają w sposób wysoce wyrachowany. Potrzebują stałej adoracji, stałej uwagi, a ich celem stają się osoby mocno empatyczne, opiekuńcze, gotowe zaspokajać ich potrzeby. Gdy pojawia się dziecko, zaczyna ono być postrzegane jako zagrożenie. Dziecko staje się dla matki priorytetem, a narcystyczny partner nie potrafi zaakceptować tej zmiany. Zamiast wspierać, sabotażuje radość i więź tej matki z dzieckiem, szczególnie po zakończeniu relacji. Ja tutaj mówię o relacji matki z dzieckiem, ale to równie dobrze może dotyczyć relacji ojca z dzieckiem. Tutaj przemoc nie ma płci. Zwyczajnie przemoc nie ma płci. Gdy matka decyduje się opuścić narcystycznego oprawcę, nie zdaje sobie sprawy z tego, że system sprawiedliwości rodzinnej zamiast chronić jej dziecko, może stanąć po stronie oprawcy. Oprawca szuka zemsty i grozi odebraniem dziecka albo dokonuje uprowadzenia rodzicielskiego dziecka. Sądy rodzinne często preferują, preferują prawa ojca ponad potrzeby dziecka, co skutkuje ogromnym stresem, bólem i strachem matki. Co gorsza, taki narcyz, taka osoba zaburzona narcystycznie, socjopatycznie, doskonale potrafi manipulować tym systemem sądowym, prezentując siebie jako wzorowego rodzica, podczas gdy matka zostaje narażona na dalsze traumatyzowanie i jest postrzegana jako osoba egocentryczna czy nieracjonalna.
Hmm. Zaznaczam, że ta sama sytuacja może dotyczyć ojca. To też może być ojciec, który staje w sądzie w obronie siebie i własnego dziecka przed narcystyczną, egoistyczną, egocentryczną matką. W przypadku, gdy oprawca nie zdążył jeszcze skutecznie oddzielić matki od dziecka, czy ojca od dziecka, wykorzystuje teorię tak zwanej alienacji rodzicielskiej. Aby zdobyć pełną opiekę nad dzieckiem, korzystają z tego zarówno nieetyczni prawnicy, jak i specjaliści w sądach rodzinnych, którzy błędnie diagnozują sytuację i przekazują nieprawdziwe informacje sądowi. Matka staje się ofiarą, której głos zostaje zdławiony przez machiny prawne, a przemoc psychiczna oprawcy. I ta kontrola nad dzieckiem, ta próba przejęcia władzy nad dzieckiem pozostają bezkarne. Oprawcy narcystyczni potrafią manipulować dzieckiem i systemem rewelacyjnie. Potrafią w ponad stu procentach przekonać się, rewelacyjnie przekonać, że matka jest tym złym, niezdolnym do opieki rodzicem, tym egocentrycznym rodzicem, który chce mieć dziecko tylko i wyłącznie dla siebie. Tutaj pojawia się też kwestia tego, że a bo sądy działają według schematu i z, z, z marszu oddają dziecko pod opiekę matki. Jest ogrom ojców walczących o to, aby to zmienić. Sytuacja staje się coraz bardziej dramatyczna, kiedy dziecko zaczyna przejmować te wzorce zachowań, stając się zaniepokojone, przygnębione lub nawet agresywne z powodu tego całego konfliktu, który się wokół dziecka dzieje. W takim przypadku matka znajduje się w sytuacji bez wyjścia. System sądowy jest wrogi, a każdy krok w stronę walki o sprawiedliwość wiąże się z ogromnym stresem emocjonalnym, w sumie z, z ogromną, ogromną traumą dla matki i dla dziecka. Parental alienation, czyli y, alienacja rodzicielska, to termin, który w sądach rodzinnych jest nadużywany i stał się wypaczony i błędnie stosowany, często w interesie sprawców przemocy domowej, przemocy wobec dziecka. Używanie tego terminu nie tylko utrudnia walkę o sprawiedliwość osobom, które faktycznie doznały przemocy lub osobom, które bronią dziecka, własnego dziecka, które doznawało przemocy ze strony oprawcy, ale także, dalej, a także pozwala na dalszą manipulację i kontrolę, na dalsze dewiacje. W rzeczywistości to narzędzie alienacji rodzicielskiej pozwala, pomaga, pozwala, pomaga, pozwala psychopatycznym oprawcom pozostać bezkarnymi i pomaga im manipulować całą sytuacją, odbierając matkom ich prawo do opieki nad dzieckiem.
Nie pozwól, aby kłamstwa stały się Twoją rzeczywistością. Wymagaj sprawiedliwości, nawet jeśli system próbuje Cię uciszyć. Dzieci zasługują na prawdę. Dzieci zasługują na bezpieczeństwo. Ty zasługujesz na prawdę. Ty zasługujesz na bezpieczeństwo. Prawda zawsze znajdzie drogę. Czasami trwa to długie lata, ale znajdzie drogę, nawet jeżeli zostanie zagłuszona przez narcystyczną, psychopatyczną, socjopatyczną osobę i sieć manipulacji tej osoby. Ta prawda w końcu znajdzie drogę. Gdy matka zostaje oddzielona od swojego dziecka, pierwszym krokiem jest znalezienie specjalisty, który zrozumie te mechanizmy przemocy psychicznej i kontroli. To musi być specjalista, ekspert. Warto złożyć do sądu dowody na wzorzec zachowań tego oprawcy, wskazując, jak jego postępowanie wpłynęło na dziecko, na system rodzinny i jak szkodzi matce i dziecku. Można przedstawić raporty ekspertów, którzy ocenią, jak przemoc ta wpływa na psychikę dziecka, na psychikę matki i otoczenia, jak wpływa na to, w jaki sposób dziecko się rozwija i jakie przyjmuje zdolności do relacji międzyludzkich. W walce o opiekę nad dzieckiem matki coraz częściej muszą stawić czoła nie tylko oprawcy, ale i systemowi, który stara się stawić czoła wszystkim stowarzyszeniom, fundacjom, które są tworzone przez jednostki płci odmiennej. Często ten system, stowarzyszenia, fundacje nie dostrzegają skutków, negatywnych skutków tego, o co walczą. I zapomina się zbyt często, że tutaj zawsze ofiarą staje się dziecko, że tutaj nigdy nie chodziło ani o matkę, ani o ojca, ale o to, aby chronić dziecko przed przemocą. Tylko poprzez dostęp do sprawiedliwości, wdrożenie praw dziecka, chronienie praw dziecka i poprzez edukację sądowych urzędników, urzędników organów ścigania jesteśmy w stanie uzyskać bardziej sprawiedliwy system, w którym dzieci będą w końcu chronione przed Narcyzami, psychopatami i, i ich praktykami, ponieważ dziecko nie jest świadome tego, co się dzieje wokół niego. Ja wiem, że ta moja dzisiejsza wypowiedź opiera się na przykładzie matki i dziecka, która ma do czynienia z osobą zaburzoną narcystycznie czy psychopatycznie. Ten temat rasu, ten temat rezonuje ze mną z uwagi na to, czego ja sama doświadczyłam. Natomiast chcę, abyście mieli świadomość, że ja, ja wiem, że takimi samymi ofiarami systemu i ofiarami osób zaburzonych narcystycznie, psychopatycznie są również ojcowie. Tak jak powiedziałam przed chwileczką, przemoc nie wybiera płci. Przemoc nie wybiera płci. Tym bardziej sądy nie powinny jej wybierać i powinny się koncentrować tylko i wyłącznie na ochronie praw dzieci.